Cześć.
Siemano, czekałem na ciebie.
Robimy te heady?
No kropimy, zapraszam. Luke, ledwo przyszedłeś, a już ze swoim A W P. Powiedz mi, skąd miłość do tej broni właśnie?
Wiesz co, kiedy zaczynałem grać w Counter-Strike'a, miałem bardzo słaby komputer i tak naprawdę e, jedyna broń, w, którą, w której mogłem w miarę jakoś trenować i grać, i to była właśnie A W P, czyli ta broń snajperska. I myślę, że tak, tak mi zostało do dziś, chociaż mam już dużo lepszy komputer, to, to nadal bardzo lubię grać z A W P i jest to moja ulubiona broń.
Trzeba być dobrym snajperem, chociażby takim jak ty. Trzeba mieć jakieś szczególne predyspozycje, czy wystarczy ciężki trening?
Myślę, że dobrym snajperem może zostać każdy. Wydaje mi się, że jest to kwestia e, treningu i tego, ile włożymy w czasu na to, żeby e, osiągnąć ten cel, czyli w tym przypadku bycie dobrym snajperem.
Mówisz, że wystarczy trenować, ale chyba trening treningowi nierówny. Powiedz mi, czy są jakieś szczególne miejsca, szczególne tryby, dzięki którym można dojść do perfekcji.
E, samego skilla, czyli te umiejętności strzeleckie, celowania i namierzania, myślę, że najlepiej trenować jest na, na serwerach deathmatchowych, e, czy serwerach F F A, czyli tak zwanych free for all. Jeżeli chodzi o samą współpracę e, i poruszanie się po mapie, o, o granie jakiejś pozycji, to najlepsze jest do tego granie meczy, czy practice'ów tak zwanych, e, ze swoją drużyną.
Luke, z tą odpowiedzią troszkę mnie zaskoczyłeś, bowiem mówi się, że nie można spotkać najlepszych graczy na publicznych serwerach. Czy to nieprawda?
Nie wydaje mi się, żeby to była do końca prawda. Po części może jest, jest to tak, że, że jeżeli ja bym szedł pod swoją prawdziwą ksywką na jakiś serwer, to zamiast na graniu musiałbym się skupić na czatowaniu z tymi graczami. Z drugiej strony osoby, które mają wysoką formę i rozgrywają właśnie mecze w jakichś ligach czy w jakichś turniejach, muszą też pamiętać o tym, że po wejściu na taki serwer publiczny można nauczyć się jakichś złych nawyków, bo wiadomo, w Counter-Strike liczy się gra drużynowa, a nie jednostki, więc po takim publiku można nauczyć się jakichś nawyków, które nie, nie przejdą w meczu. Ale, ale myślę, że, że najlepsi gracze grają na F F A.
Luke, mówiłeś zarówno o grze klanowej, jak i walce na serwerach publicznych. Powiedz mi, ile czasu dziennie spędzasz razem ze swoją drużyną na ustalaniu taktyk, na trenowaniu z innymi topowymi drużynami?
Jeżeli chodzi o naszą drużynę i treningi, to zazwyczaj gramy sześć dni w tygodniu od godziny osiemnastej do dwudziestej czwartej. Z reguły na początku omawiamy błędy z poprzedniego dnia, czy z meczy, które graliśmy. Staramy się coś zmieniać, modernizować tak, żeby to dobrze wyszło. Później gramy jakieś praktisy, czyli mecze treningowe z innymi drużynami, żeby sprawdzić tak naprawdę, co zrobiliśmy. No i tak to wygląda.
Podsumowując, na Counter-Strike'u spędzasz bardzo dużo czasu. Czy w takim razie jest to jeszcze zabawa, czy może już tylko sposób na życie?
Counter-Strike jest to na pewno dla mnie dobra zabawa. Przy okazji mogę zwiedzić cały świat, poznać wielu wspaniałych ludzi. Na pewno jest tam gdzieś ten element rywalizacji, dzięki któremu można poczuć ten dreszczyk i, i zobaczyć, jak to jest grać o na przykład duże pieniądze czy jakiś wyjazd. No jest to coś, coś, coś fajnego, polecam.
Mówisz o zagranicznych wyjazdach. Nasi widzowie słyszeli już, gdzie w zeszłym roku byliście. Który z zagranicznych wyjazdów wspominasz najlepiej?
Tak, dla mnie najlepszym wyjazdem w zeszłym roku e, i najlepszą, najbardziej udaną imprezą było W C G, czyli Mistrzostwa Świata, na których zajęliśmy pierwsze miejsce i zdobyliśmy złoto. E, pokazaliśmy wszystkim, na co nas stać, jaki drzemie w nas potencjał i, i też wygraliśmy dużą nagrodę, więc to było całkiem miłe. No i fajnie to wspominam.
Counter-Strike'a na dzień dzisiejszy gra mnóstwo ludzi. Od wielu lat. Powiedz mi, czy jeśli ktoś dzisiaj ogląda nasz materiał po raz pierwszy, to jest w ogóle sens, aby rozpoczynał grę, czy ma jakiekolwiek szansę zbić się na szczyt?
No myślę, że jeżeli ktoś ma wystarczającą motywację, może osiągnąć wszystko, więc jeżeli ktoś zacząłby teraz grać w Counter-Strike, naprawdę do tego przysiadł i miał jakąś możliwość, może coś trochę szczęścia, e, gry z tymi najlepszymi, e, to, to, to ma szansę się wybić i ma szansę osiągnąć dobre wyniki.
Counter-Strike to jednak nie tylko indywidualne umiejętności, to także i chyba przede wszystkim gra drużynowa. Twoja drużyna gra w niezmienionym składzie już od dłuższego czasu. Powiedz, co zrobić, aby stworzyć taki team, jakim cudem, spędzając ze sobą tyle czasu, świetnie się dogadujecie?
Wiesz, to nie jest tak, że, że my żyjemy ze sobą wspaniale dzień w dzień, wszyscy są uśmiechnięci, wiadomo, gramy ze sobą dzień w dzień i e, tak naprawdę dużo trenujemy, dużo obracamy się w tych samych kręgach. E, zdarzają się jakieś problemy, możemy, każdy ma wiadomo jakiś, jakąś osobowość, trzeba to po prostu tolerować i znosić i, i potrzeba jest dużo wyrozumiałości. Ale myślę, że łączy nas wspólny cel i wspólny, każdy ma mobilizację, żeby coś osiągnąć i tak naprawdę e, to nas łączy i potrafimy sobie wybaczać te mniejsze czy większe problemy i, i jakoś tak sobie pomagać.
Cały czas mówisz o tym, co pomaga w grze, co należy robić, aby stać się najlepszym, jak stworzyć drużynę, ale nie powiedziałeś jeszcze ani słowa o tym, co może przeszkadzać, co może sprawić, że w Counter-Strike'a grać nie będziemy chcieli.
Na pewno to potrzebne jest dobre łącze, bo bez tego nie da się grać, trenować z ludźmi z Polski czy chociażby z zagranicy. To jest, to jest podstawa. No, jeżeli chodzi o sprzęt, to, to najważniejsze też są słuchawki, do, dobre słuchawki, dobra myszka, dobra podkładka i klawiatura. To są takie podstawowe rzeczy. E, wiadomo, każdy ma tam jakieś umiejętności i predyspozycje. E, to, to, to się liczy, ale tak naprawdę po dojściu do, do jakiegoś poziomu nie da się już tego przeskoczyć i, i dobry sprzęt na pewno w tym pomoże. Można rozwijać swoje umiejętności i przechodzić właśnie te granice, które tak naprawdę na słabszym sprzęcie nie byłyby do przejścia.